W ostatnich dniach w sklepie pojawił się malutki błąd, przez co gracze dostali zwrot 50 V-dolców na konto. Otrzymaliśmy kilka szczegółów na temat nadchodzącej wielkiej aktualizacji, wiemy już, jaka nagroda pojawi się dla wszystkich na koniec lutego oraz mamy parę ciekawych nowości. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Miigao i witam was na kolejnym filmie z ciekawych nowości. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu na prezent za 300 V-dolców i spokojnie, bo dzięki temu, że tak chętnie wpisujecie kod KICIA w sklepie, dzisiaj do wygrania macie też prezent ze sklepu za te 300 V-dolców. Żeby wygrać, trzeba zostawić standardowo łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i koniecznie kod KICIA w sklepie, tak jak te kozaki w tle, a w komentarzu musicie podać wasz nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, na samym początku zaczniemy sobie od szybkiej aktualizacji wczorajszego tematu, a mianowicie tematu nadchodzącej wielkiej aktualizacji, jaka trafi do gry, ponieważ w internecie pojawiła się ważna informacja w całym jej temacie. A dokładniej w ostatnią środę Fortnite postanowił, że wprowadzi już aktualizację na serwery startowe, co jednocześnie oznacza, że na 100% zostanie ona wydana już w następnym tygodniu i tak jak wam zapowiadałem wczoraj, może być ona troszeczkę później. Obecnie według leakerów oraz według wszystkich informacji, jakie krążą po internecie, sam update ma trafić nie we wtorek oraz nie w środę, tylko dopiero w czwartek i wszystko to jest spowodowane tym, że tego dnia do gry trafi nowy sezon muzyczny. Ja sam na teraz nie jestem w stanie wam potwierdzić, kiedy dokładnie się ona pojawi, lecz jeżeli nie będzie jej w te pierwsze dwa dni, to spokojnie na pewno trafi ona do czwartku w przyszłym tygodniu, a wraz z tym do gry trafi ogrom zmian oraz nowości. Głównie mowa tutaj o kolejnych darmowych nagrodach dla graczy, sporo wycieków na temat kolejnego sezonu drugiego, mnóstwo informacji na temat fabuły tego obecnego sezonu oraz co najważniejsze sporo nowych przedmiotów i zmian do wszystkich obecnych trybów. Wszystkie z nich omówiłem wam na wczorajszym filmie, więc nie będę się jakoś bardzo teraz zagłębiał w ich temat i sam film znajdziecie na kanale, a teraz przejdziemy sobie do kolejnego tematu, czyli do ostatniego malutkiego zwrotu V-dolców, jakiego dał nam Fortnite. Cały ten temat dotyczy pewnego przedmiotu, jaki ostatnio trafił do sklepu z przedmiotami i było to chyba po tej ostatniej wielkiej aktualizacji, a są to oczywiście dodatki do samochodu w postaci nowego efektu turbo i w sklepie z przedmiotami mogliście zakupić dokładnie dwa takie efekty. Sam efekt po zakupie posiadał również kilkanaście edycji swojego stylu, było ich tam chyba 13, no i pewnego dnia Fortnite postanowił, że do tego efektu doda jeszcze jedną edycję stylu, 14, I osoby, które go posiadały, już niestety tego nie otrzymały. W momencie, gdy wchodziliście do gry i przechodziliście do zakładki sklepu, mogliście dokupić tą jedną dodatkową edycję za 50 V-dolców, o czym poinformowało nas przykładowo konto statusu Fortnite'a na wyścigach i jak się okazuje, był to błąd i sama edycja miała trafić za darmo. Z tego powodu, że edycja ta była dostępna w sklepie za te 50 V-dolców, gracze, którzy postanowili dokupić tą jedną edycję stylu za te 50 V-dolców, otrzymali ich zwrot, które na nie wydali oraz dodatkowo otrzymali od razu brakującą edycję do tego turbo do samochodu. Wspominam o tym głównie tutaj, bo niektóre osoby mówiły wam, że sam przedmiot w całości otrzymujecie za darmo, a chodzi tutaj tylko o jedną wersję kolorystyczną, bo przedmiot ten ma aż 14 wariantów i tak naprawdę za darmo była tylko jedna edycja stylu. Tak jeszcze w formie ciekawostki dodam, że przedmioty te dosłownie od początku, gdy trafiły do gry, były lekko zepsute, ponieważ w momencie, gdy zakupiliście taki dopalacz za 250 V-dolców, to po zakupie w tej samej karcie w sklepie był napis, że kosztowały one 700 V-dolców. Na całe szczęście był to tylko błąd wizualny, bo sam sprawdzałem, czy rzeczywiście jest tam inna cena V-dolców, bo gdyby serio tak było, to gracze po ich zakupie i zwrocie teoretycznie otrzymywaliby więcej V-dolców, ale na całe szczęście nie działało to w taki sposób. W tym temacie raczej nic więcej nie mam do dodania i w temacie zwrotów V-dolców to chyba wszystkie najważniejsze informacje, lecz spokojnie, przed nami jeszcze kilka ciekawych rzeczy, a jedną z kolejnych jest temat pewnej nagrody, która będzie dla każdego gracza. Jak dobrze pamiętacie, na ostatnich filmach na kanale informowałem was, że niebawem będziecie mogli odebrać darmowy plecak za oglądanie turnieju FNCS w tym sezonie pierwszym. No i niestety, ale do dnia dzisiejszego nie otrzymaliśmy szczegółowych informacji. Co jednak ważne, plecak, o którym wam wspominałem, czyli ten widoczny na ekranie, miał zostać nam dany za oglądanie turnieju FNCS na Wyspie Kreatywnej, a jak się okazuje, sam plecak został udostępniony przy skinie skrytego czempiona, który ostatnio trafił do sklepu z przedmiotami. No i teoretycznie na tym można byłoby zakończyć ten temat, lecz nie tym razem, ponieważ wiemy, że poza tym plecakiem w grze ma pojawić się jeszcze jeden i będzie to dokładnie ten plecak widoczny tutaj, ponieważ Fortnite przez przypadek dodał go do gry. Ostatnio po dodaniu tego skina do sklepu, zanim weszliśmy do zakładki zestawu, mogliśmy zobaczyć, że na zdjęciu jest widoczny plecak, który w rzeczywistości nie jest przyznawany graczom po zakupie zestawu w sklepie i to ten plecak prawdopodobnie będzie za oglądanie. Zgadzałoby się to nawet z tym, jak to wyglądało w poprzednich sezonach, ponieważ przykładowe plecaki za oglądanie turnieju FNCS na trybie kreatywnym macie widoczne teraz na ekranie i jak widać są one dokładnie takie same jak ten, który był na zdjęciu, ale jeszcze nie trafił do gry. Tak więc najprawdopodobniej to on będzie dostępny za darmo za oglądanie turnieju FNCS w tym sezonie, lecz kochani, chciałbym mocno zaznaczyć, że nie mam pojęcia, czy w rzeczywistości jakikolwiek plecak zostanie dodany dla graczy w tym sezonie teraz. Jak dobrze wszyscy wiecie, powolnymi krokami kwalifikacje finału FNCS dobiegają do końca i przed nami zostały już tak naprawdę same finały, które odbędą się pod koniec tego obecnego miesiąca. I wydaje mi się osobiście, że w tym sezonie pierwszym do zdobycia będzie prawdopodobnie tylko ten plecak. Oczywiście nie wykluczam, że Fortnite wprowadzi jakieś dodatkowe darmowe nagrody dla nas w kolejnej aktualizacji, która będzie 2 dni przed samymi finałami, ale nawet jakby dodali, to zastanawia mnie, jak moglibyśmy je odebrać, tym bardziej, że wtedy będą tylko dwa ostatnie te turnieje. Tak więc ten temat dopiero zobaczymy po tej nadchodzącej aktualizacji, lecz mimo wszystko sam plecak na 100% trafi dla graczy w jakiś sposób, bo nie bez powodu Fortnite go tam dodał i jeżeli będzie, to będzie on dostępny na trybie kreatywnym za oglądanie tego turnieju. Szczegóły w tym temacie podam wam dopiero, gdy będzie bliżej do ostatnich finałów oraz gdy do gry trafi aktualizacja, bo bez niej na razie nic nie wiemy i co najważniejsze, pamiętajcie, że już jutro do zdobycia będziecie mieć dwa skiny w nadchodzącym kolejnym turnieju FNCS Community Cup. Głównie mowa tutaj o tych dwóch darmowych skinach, które były dostępne na poprzednich finałach turnieju FNCS w sezonie czwartym rozdziału czwartego i gracze ponownie będą mieli okazję zdobyć wszystkie te przedmioty. Informacje o nich przedstawię wam na filmie jutro, tak więc wyczekujcie, bo zdradzę wam tam wszystkie najważniejsze informacje w jego temacie, czyli oczywiście punktację turnieju, jak najłatwiej będzie zdobyć przedmioty oraz dam wam wskazówki co do tego wszystkiego. Wszystkie pozostałe szczegóły oraz nadchodzące zmiany i nowości w Fortnite poznamy już po tej nadchodzącej wielkiej aktualizacji, tym bardziej, że będzie to ostatnia aktualizacja tego obecnego sezonu, więc spodziewajcie się, że Fortnite wprowadzi tam bardzo dużo zmian i nowości. Tak jak wspominałem wam na samym początku, jeżeli chcecie poznać je wszystkie, to polecam sobie zobaczyć dokładnie ten film na kanale, bo znajdują się tam wszystkie zmiany, nowości, darmowe nagrody i ogólnie zmiany, jakie trafią zaraz po jej wprowadzeniu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku. A my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!